Jesteśmy na Alei Niepodległości, drodze, która sytuuje, organizuje tak naprawdę Nowy Milicz. Bo oprócz tego, że skomunikowała miasto, skomunikowała region z, ze szpitalem, to jednocześnie jest częścią łącznika, który będzie w przyszłości komunikował drogę krajową numer piętnaście z drogą wojewódzką cztery trzy dziewięć prowadzącą w stronę Żmigrodu, w stronę S pięć. Mówię o tym już w czasie przyszłym, dlatego że ostatnie decyzje finansowe przyznały nam dofinansowanie w kwocie prawie pięciu milionów złotych na dokończenie tego ostatniego, trzeciego etapu. Więc już niedługo zdejmiemy te tablice, zdejmiemy te ograniczenia i droga ślepa stanie się drogą w pełni skomunikowaną, w pełni przejezdną. No cóż, pozwolę sobie tutaj na małe wspomnienie. Pamiętam, jak, jak podważano zasadność tej drogi, delikatnie mówiąc, drwiono sobie, robiono żarty, podważano także celowość tej, tej drogi. Myślę, że dzisiaj nikt rozsądny nie, nie jest w stanie wyobrazić sobie tej części Milicza, tej części miasta bez Alei Niepodległości, bez tej drogi, która ma ogromne znaczenie komunikacyjne, która komunikuje część mieszkalną, tak mocno rozwijającą się w tej chwili, jak i z tą częścią społeczną, socjalną, jaką jest, jaką prowadzi szpital. A za chwilę ta droga będzie komunikowała także największe osiedle w Miliczu, największą szkołę w Miliczu i, jak powiedziałem, będzie prowadziła nas na zachód, do Żmigrodu, do S pięć, a stamtąd tak naprawdę na cały, na cały świat. Yy, jeszcze w tym roku mam nadzieję, że w listopadzie ogłosimy przetarg i całość zostanie wykonana w przyszłym roku. Za rok spotkamy się tutaj, ale tu już nie będziemy stać w tym miejscu, dlatego że tędy będą jeździły samochody.